Ach, nareszcie ukończyłem te egzaminy. W końcu. I hop! Ukończyłem i chyba czas, najwyższy czas odpocząć chwilę. Muszę popić. O kurcze, ale mi się odbiło. No ale dobra, zobaczę, jakie są tam statystyki. Co? O cholera. Jak długo mnie nie było? O, cześć widzowie!
Czemu tak długo nie nagrywałeś?
Długo nie było?
Oglądalność spadała.
Wow, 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 hej, spokojnie, ludziska. Dopiero co ja przyszedłem z matur. A wiecie, jak to jest. Tym razem rzuć coś nowego, bo się strasznie nudzimy. Matko święta.